Witam na moim kanale Kluski Leniwe. Dzisiaj robimy, niektórzy umieją robić, ale dla tych, którzy jeszcze nie robili, to jest ta propozycja. Oczywiście na koniec zobaczycie trzy możliwości, jak możemy podać te kluski, z czym możemy podać. Na początek przygotowujemy sobie twaróg. To nie może być taki serek przemielony już z wiaderka, tylko właśnie taki twaróg, bo ten z wiaderka ma za dużo, jakby to powiedzieć, wody, więc będzie zbyt wodnisty. Najpierw właśnie przeciskamy albo przez praskę, albo mielimy w maszynce do mięsa twaróg. Wiem, że są entuzjaści leniwych z samym serem albo z serem i z ziemniakami. Obydwie opcje są dobre. Ja pokazuję bez ziemniaków dzisiaj. Teraz będziemy ubijać białka. Tak jak widzicie, ubijamy białka dość sztywno, ale nie tak bardzo, żeby sprawdzać nad głową, czy są już ubite. Dodajemy pozostałe składniki. Początkowo możemy to wymieszać łyżką. Dodajemy porcjami ubite białka. Polecam ten przepis. Kluski leniwe są bardzo miękkie, puszyste, takie fajne, lekkie do zjedzenia. Chwilę zagniatamy ciasto. Pamiętajcie, aby nie podsypywać za dużo mąki, bo im więcej mąki podsypiemy, dodamy, to będą twardsze kluski, a nie o to chodzi. Ciasto podzieliłam na trzy części. Z ciasta będziemy formować taki wałek, jak podobny jak na kopytka. Takiej wielkości, jakie chcecie kluseczki, tak zróbcie taki gruby wałeczek i pokrojcie właśnie ukośnie takie kopytka, aczkolwiek pamiętajcie, że to są leniwe. Kiedy woda się gotuje, na osoloną wodę wrzucamy przygotowane kluski. Oddali się gotują ziemniaki, bo początkowo myślałam, że zrobię leniwe właśnie z serem i z ziemniakami, ale ten pomysł mi już przeszedł. Jak wypłyną kluseczki, to jeszcze z minutkę gotujemy i wykładamy łyżką cedzakową na talerz. I możemy podać tak tradycyjnie z bułką tartą i z masełkiem, z sosem waniliowym. Albo trzecia propozycja, samo masełko, jakieś słodziwko i cynamon. Opcje podania właśnie tutaj widzicie, tak jak lubicie, zróbcie. Możecie w komentarzu napisać, która wersja Wam najbardziej smakowała.
I oczywiście życzę wszystkim smacznego.